Bardzo szanuję wydawnictwo Galakta za to, że od czasu do czasu, oprócz pełnego hype'u gier planszowych, które są dużymi kolosami zapowiedzianymi przez duże wydawnictwa, do swojego portfolio dodają gry, które pochodzą od wydawnictw, które albo startują na rynku gier planszowych, albo są po prostu mniej znane. Taką perełką, moim zdaniem, jest gra Wiek Cudów, czyli An Age Contrived, który w, która w zeszłym roku miała swoją premierę na platformie Kickstarter. Prawie pięć tysięcy osób wsparło ten tytuł, a teraz my będziemy mogli cieszyć się polską edycją. Cześć, z tej strony Monika. Dzisiaj opowiem Wam o Wieku Cudów. Jeśli chodzi o fabułę, to znajdujemy się w świecie, którego niestety nazwy nie jestem w stanie spamiętać. Jesteśmy bogami i nasze awatary, czyli figurki, które będą poruszać się po planszy, będą budować podwaliny nowej cywilizacji. Ale nie dajcie się zwieść, to jest po prostu euro. Jeśli chodzi o same zasady, to rzeczywiście tutaj trzeba się nad nimi chwilę pochylić, żeby zrozumieć, co jak działa, co ma jakie konsekwencje i co z czego wypływa. Ale nie dajcie się przestraszyć, ponieważ już po pierwszej rozgrywce wszystko będzie jasne, wszystko Wam się poukłada w głowie i ta rozgrywka będzie płynna i bardzo satysfakcjonująca. Zapraszam na skrót zasad. Ponieważ cała plansza nie zmieściła mi się w kadrze, będę Wam ją pokazywać fragmentami. Zaczynamy od dołu, gdzie mamy rynek, na którym będziemy mogli kupować kafelki do naszej maszyny transmutującej. Będziemy je wymieniać z tymi, które już obecnie mamy. Zawsze mamy w puli tylko siedem takich elementów. Jeśli chodzi o koszt, pokrywamy go w tu w kafelkach naszych żywiołów. W zależności od tego, z którego miejsca kupimy dany kafelek naszej maszyny transmutującej, będzie kosztował jeden, dwa lub trzy takie kafelki. Po prawej stronie planszy mamy tutaj magazyny na znaczniki żywiołów, które na samym początku nie będą dla nas dostępne. Będziemy musieli je zdobyć. Każdy z graczy ustawia tutaj po dwa znaczniki kompasu, magnesu, róży i energii pierwotnej. Po odsłonięciu drugiej płytki, czyli zdobyciu na przykład dwóch kompasów, będziemy mieć możliwość odpalenia dodatkowej akcji, którą jest odświeżenie kafelka kanału. Po lewej stronie planszy znajdują się osiągnięcia, na które będziemy mogli układać nasze kafelki żywiołów, o ile spełnimy wymagania, które są wskazane tutaj na tych polach.
Trzy dolne miejsca mają nadrukowane wymagania, natomiast dwa górne będą miały tutaj losowo przydzielane kafelki z wymaganiami. Na całej planszy mamy sześć regionów, każdy mniej więcej jest tak samo zbudowany i zawiera mniej więcej te same elementy. Mamy tutaj miejsce na budowę naszego monumentu. Jest ono ponumerowane tutaj od jednego w tym przypadku do czterech, czyli wiemy dokładnie, do której strony, który element będziemy przymocowywać. Mamy przypisane tutaj miejsce, do którego będziemy wiązać nasze płytki energii. Mamy pola, po których będzie chodził nasz awatar oraz ścieżki, które będą prowadziły. Miejsca na mosty, miejsca, które są przypisane do filarów cywilizacji oraz miejsca, w których będą ułożone elementy naszych monumentów wraz z kafelkiem bonusu przypisanym do tego monumentu. Na samej górze mamy tutaj informację, co po kolei będziemy punktować na koniec gry. Zaczynając od prawej strony, za opróżnienie naszych magazynów za każdą parę będziemy dostawać punkty zwycięstwa. Jeżeli uda nam się opróżnić całkowicie nasz magazyn, dostaniemy aż piętnaście punktów. Następną rzecz, jaką będziemy punktować, to są powiązane nasze znaczniki żywiołów z monumentami. Jeżeli jest to jeden znacznik, będzie to trzy punkty. Jeżeli będzie trzy lub więcej takich naszych znaczników przy danym monumencie, będzie to dwanaście punktów. Punktujemy oddzielnie każdy jeden monument. Kolejną rzeczą, która może nam przynieść punkty zwycięstwa, to są pola tak zwanych filarów cywilizacji, czyli te właśnie miejsca z tymi trzema filarami. I uwaga, mamy tutaj sześć regionów, w każdym regionie są dwa pola, ale też nie zawsze one są dostępne. Jeżeli mamy rozgrywkę w mniejszą liczbę graczy, czyli od jednego do trzech, mamy tylko jedno pole na region. Jeżeli mamy rozgrywkę w cztery i pięć osoby, obydwa pola są wolne, z tym, że uwaga, nasz znacznik może być tylko jeden w każdym regionie. Jeżeli więc mamy tylko jeden znacznik na całej mapie, na tym polu filarów cywilizacji, dostaniemy cztery punkty. Jeżeli jednak uda nam się porozkładać na wszystkich sześciu polach filarów cywilizacji, to będzie to aż trzydzieści dziewięć punktów. Następna rzecz, która może nam przynieść punkty zwycięstwa, to są nasze indywidualne mosty poziomu trzeciego, o ile oczywiście spełnimy warunek na nich. Ostatnia rzecz, która przyniesie nam punkty zwycięstwa, o ile oczywiście jest tam nasz znacznik tutaj rozłożony, to są osiągnięcia, które rozpatrujemy po kolei od góry do dołu, czyli w pięciu miejscach będziemy mogli zdobywać punkty.
Każda z wybranych lub wylosowanych postaci będzie zupełnie asymetryczna. Po pierwsze, będą się tutaj różniły umiejętności, które będą pasywkami. Oczywiście na samym początku będą one przykryte trzema kafelkami mostu. Jak wspominałam, kafelki są zawsze dwustronne i w chwili położenia ich na planszy dopiero decydujemy, jaką stroną będziemy kłaść i zdobywać bonusy. No i wracając do kafelków mostu, one są identyczne, jeśli chodzi o poziom pierwszy i drugi, natomiast poziomu trzeciego mają inne zasady punktacji dla każdej postaci. Dodatkowo każda postać będzie miała inaczej wyglądający kafelek kanału, inaczej oczywiście postać Boga oraz przypisaną energię pierwotną, która nawiązuje właśnie do kafelka kanału. Pozostałe rodzaje płytek są identyczne dla każdej postaci. Po wybraniu lub wylosowaniu postaci Boga, w którego się wcielimy w trakcie rozgrywki, dobieramy wszystkie elementy, które są powiązane z jego postacią. Zaczynamy oczywiście od figurki, następnie bierzemy trzy kafelki mostu poziomu pierwszego, drugiego, trzeciego, kafelek kanału, dwadzieścia jeden płytek żywiołów, one są czterech rodzajów: róża, kompas, magnes i pierwotna. Następnie dobieramy odpowiednią planszę z naszą maszyną transmutującą. Tutaj dla podpowiedzi są dodatkowe oznaczenia oraz grafiki, które są połączone z naszą postacią. I oczywiście dobieramy siedem pierwszych podstawowych kafelków do naszej maszyny transmutującej. One są ponumerowane od zera do pięciu. Kafelki mostu układamy na pasywkach naszej postaci. Znacznik kanału przenosimy na odpowiednie miejsce i układamy w zależności od liczby graczy stroną naładowaną lub rozładowaną. Następnie układamy kafelki do naszej maszyny transmutującej od jednego do pięciu. Dwa kafelki oznaczone zerem układamy po lewej stronie. Z każdego rodzaju żywiołów bierzemy po dwie płytki i układamy na magazynie na planszy głównej. Postać naszego boga, czyli awatara, ustawiamy na planszę główną. Teraz pora na pierwszą decyzję, ponieważ pierwsze trzy kolumny w naszej maszynie transmutującej musimy załadować dowolnymi, wybranymi przez nas płytkami żywiołów.
Jedną z płytek wykładamy na rynek. Pozostałe sześć płytek żywiołów układamy w puli wyczerpanych płytek. Jesteśmy gotowi do pierwszej tury. No i co możemy robić w swojej turze? Mamy tutaj do wyboru dwie opcje. Możemy wybrać rozwinięcie lub wykonywanie akcji. Jeśli wybierzemy tutaj turę rozwinięcia, no to będziemy ingerować w naszą maszynę transmutującą. Polega to na tym, że generalnie naszą taśmę przesuwamy o jedno pole w prawą stronę. Natomiast jeżeli mamy tutaj do swojej dyspozycji naładowany znacznik kanału, możemy go wyczerpać po to, żeby przesunąć naszą maszynę o dwa miejsca. Te dwa miejsca oczywiście uzupełniamy kafel, kafelkami, które mieliśmy wcześniej wyczerpane. Natomiast wszystkie sloty, które są na tych kafelkach, uzupełniamy płytkami żywiołów, które mieliśmy w puli wyczerpanych. No i w tym momencie po prostu przygotowujemy się do kolejnej tury, gdzie będziemy wykonywać akcje. Czy to wszystko? No nie wszystko, bo w międzyczasie możemy doładować naszą maszynę i na przykład zyskać znaczniki, kafelki przekaźników, które po wykonaniu akcji rozwinięcia, czyli przesunięciu naszej taśmy, jeżeli nam się ikonki zlicują z monumentem, filarem lub bucikiem, mamy do swojej dyspozycji dodatkową bonusową akcję, którą możemy wykonać. Jeżeli natomiast wybierzemy turę akcji, no to mamy tutaj na naszej maszynie możliwość wykonywania akcji w dowolnej kolejności. No a teraz co mamy do swojej dyspozycji? Po pierwsze i najważniejsze, maszyna pozwoli nam wyłożyć w trzy różne, wybrane przez nas miejsca kafelki naszych żywiołów. Pierwszą lokacją, na którą możemy wysłać nasze płytki z maszyny transmutującej, są elementy budowy monumentów. Oczywiście musimy mieć dopasowane tutaj konkretne znaczniki naszych żywiołów. Ostatni stawiamy w pionie, aby zaznaczyć, że to właśnie ten gracz ukończył budowę tego elementu. Drugim miejscem, gdzie możemy wysłać nasze płytki żywiołów, są osiągnięcia. O ile oczywiście mamy spełniony warunek danego osiągnięcia. W tym przypadku musimy mieć na kafelkach maszyny transmutującej minimum cztery piktogramy z bucikami. Ostatnim miejscem, gdzie możemy wysłać płytki, jest po prostu rynek. Po drugie, będziemy mogli naładować nasz kafelek kanału. Po trzecie, mamy do swojej dyspozycji ruch. Ruch awatarem na naszej planszy głównej lub ruch kafelkiem na torze monumentu lub ruch kafelkiem na torze filarów cywilizacji. Kolejna rzecz, będziemy mogli dokonywać zakupów i wymiany kafelków do naszej maszyny transmutującej, które z każdym kolejnym poziomem będą po prostu mocniejsze. No i ostatnia rzecz, którą możemy wykonać, to możemy przemieścić kafelki, które są już na planszy, pomiędzy różnymi lokacjami. Teraz tylko od nas zależy, jakie akcje, w jakiej kolejności będziemy wykonywać.
Uwierzcie mi, w tym tytule naprawdę bardzo dużo się dzieje. Będziemy mieć tu bardzo dużo decyzji strategicznych. Ta gra jest wypchana mechanikami, z tym, że one nie przytłaczają, tylko wzajemnie się zazębiają i sprawiają, że są mega spójne. Jest to bardzo fajne. Mamy tu szereg decyzji do podjęcia, począwszy od tego, jakimi kafelkami żywiołów załadujemy naszą maszynę transmutującą, które kafelki, które żywioły będą nam służyły do tego, żeby odpalać akcje i wyczerpywać, a które do tego, żeby rozlokować te kafelki na poszczególnych lokacjach na planszy. Mamy tutaj jeszcze dodatkową rzecz, czyli osiągnięcia. To, jaki kafelek powiążemy z osiągnięciem, da nam większą pulę em, punktów zwycięstwa w chwili, kiedy tych kafelków tego rodzaju będzie więcej na planszy. No i tutaj kolejna rzecz. Mamy cztery rodzaje kafelków, każdy z nich zupełnie inaczej działa i to też musimy brać pod uwagę w chwili, kiedy będziemy budować monumenty. Bardzo dużo fajnych decyzji, które na każdym kroku będą dawały nam satysfakcję. Jestem przekonana, że na samym początku Waszych rozgrywek będziecie przekonani, że nieważne jakie żywioły będziemy ładować do naszej maszyny. Po jakimś czasie jednak zrozumiemy doskonale, co na czym polega. Czyli w tym momencie będziemy naprawdę bardzo ostrożnie i bardzo strategicznie podchodzić do tego, jak załadować naszą maszynę podczas rozwinięcia, bo okaże się to naprawdę bardzo istotne w chwili, kiedy będziemy wykonywać akcję. No i to, co mi się szalenie podoba w tej grze, to, że startujemy z tego samego pułapu, jeśli chodzi o budowę naszej maszyny transmutującej, to wcale nie znaczy, że w trakcie rozgrywki, czy też na zakończeniu będzie nasza maszyna wyglądała dokładnie identycznie tak samo, wręcz przeciwnie. Tutaj w trakcie rozgrywki będziemy musieli podejmować decyzję, jak ją upgrade'ować, jak udoskonalać wykonywanie naszych akcji i jak doładowywać dodatkowe elementy, które pozwolą nam w trakcie rozwinięcia wykonywać dodatkowe akcje. Świetna sprawa, że startujemy od zera do bohatera. Bardzo mi się podoba, że na naszej planszetce mamy dodatkowe dwa tory, na których będziemy mogli zdobywać przewagi, jeśli chodzi o monumenty i filary cywilizacji.
Jeśli chodzi o filary cywilizacji, jest to jedyny sposób, żeby umieścić nasz kafelek na planszy właśnie w tych miejscach i tutaj pamiętajcie o tym, tylko jeśli chodzi o rozgrywkę czteroosobową, dostępne są dwa miejsca, w innym przypadku jest tylko jedno, więc jest to jednocześnie wyścig o zdobycie jak największej liczby punktów. Jeśli chodzi o nasz tor monumentów, to świetne jest to, że nie jesteśmy zobowiązani tylko i wyłącznie do towarzyszenia w budowie i właściwie finalizacji budowy danego elementu monumentu, tylko jest to dodatkowy sposób, żeby powiązać nasz kafelek żywiołu z monumentem i to wybranym przez nas. Świetna sprawa. No i wracając do planszetek, oprócz tego, że mamy właśnie te dwa tory, mamy jeszcze dodatkowe pasywki, które będziemy mogli odblokowywać w trakcie gry. No i jeszcze na tych pasywkach będą leżały mosty, które będą nam dawały dodatkowe bonusy. I tu jest świetna rzecz. Dopiero w momencie, kiedy będziemy dokładać do planszy nasz kafelek mostu, wybieramy jego stronę. Czyli nie musimy decydować na samym początku, tylko w trakcie rozgrywki, jeśli będziemy dobrze obserwować, co się dzieje, jakie mosty budują inni gracze, w tym momencie dopiero podejmujemy decyzję, którą stroną położyć, żeby przyniosła nam jak najwięcej benefitów. Świetna sprawa. Wróćmy teraz do kafelków żywiołu, których każdy z graczy otrzymuje dwadzieścia jeden, podzielonych na cztery rodzaje. Róże, kompas, magnes i pierwotną. I te cztery rodzaje będziemy powoli wiązać z monumentami, z filarami cywilizacji i z osiągnięciami. I jeżeli w głowie sobie odpowiednio poukładamy i odpowiednio tak naprawdę strategicznie podejdziemy do tej kwestii, to przyniesie nam tą konkretną pulę punktów. No i tutaj będziemy mieć naprawdę bardzo ciężką decyzję, którym kafelkiem kończyć budowę monumentu, bo nie dość, że nie odpalimy jego działania, tutaj właśnie każdy z tych kafelków ma dodatkowe działanie, które będziemy zdejmować podczas budowy monumentu i tylko przy pierwszej rozgrywce będzie to Wam sprawiało trudność, natomiast przy każdej kolejnej będziecie na pamięć znali doskonale działanie poszczególnych kafelków żywiołu. Ale wróćmy do budowy monumentu, czyli w tym momencie ta decyzja, którym kafelkiem kończyć budowę monumentu, będzie naprawdę bardzo trudna, bo będziemy wiedzieli o tym, że po pierwsze powiążemy kafelek z konkretnym miejscem, że ten kafelek będzie być może dawał nam punkty zwycięstwa, jeśli odpowiednio połączymy to z osiągnięciem, czyli te wszystkie powiązania musimy mieć w głowie. No i na sam koniec powiem to, co jest oczywiste. Ta gra rewelacyjnie, obłędnie wygląda na stole. Nawet sam fakt, że pierwszy raz w życiu widziałam to, żeby elementy budować po kolei i za pomocą magnesów, to trzyma i mamy tutaj konstrukcję trzy D. Naprawdę przepięknie to wygląda, fantastycznie się to buduje, nie sprawia problemu i tak naprawdę wszystko jest na samej planszy bardzo czytelne.
No i teraz przejdźmy do paru minusików, które ta gra ma. Po pierwsze, nie do końca mi się podoba pomysł z opiekunami monumentów, czyli w tym momencie przyspieszamy budowę monumentu, odpalając niekompletny element, niewypełniony, no i w dodatku nie wiążemy tego z naszą energią, którą mamy tutaj na tym kafelku. Nie do końca czuję, że jest to coś fajnego. Druga rzecz, z pewnością nie ma tutaj powiązania pomiędzy fluffem a samą mechaniką. Mechaniki są tu niesamowicie fajne, niesamowicie satysfakcjonujące, natomiast w ogóle nie czuję, że jesteśmy bogami i mamy tutaj jakieś zadanie do wykonania. No i ostatnia rzecz, bardzo mi tu brakuje, słuchajcie, dwuwarstwowej planszetki z naszą maszyną transmutującą. Jeśli chodzi o to wykonanie w wersji deluksowej, czyli z tymi metalowymi wyrzutniami, nie do końca myślę, że jest to przydatne, natomiast w chwili, kiedy by zastosowano dwuwarstwową, gdzie mamy na samym środku jakby rynienkę, w której te kafelki będziemy przesuwać, żeby e, zmieniać i rozwijać naszą maszynę transmutującą, myślę, żeby było to dużo bardziej wygodne. Jeśli chodzi o rozgrywkę, to grałam w składzie dwu-, trzy- i czteroosobowym i muszę Wam się przyznać, że chyba najbardziej mi się podobała rozgrywka dwuosobowa, ponieważ w tej grze nie ma negatywnej interakcji. Mamy tu pewien rodzaj takiej pozytywnej interakcji, czyli jeżeli, jeżeli bierzemy udział w budowie elementu monumentu, no to my również dostajemy bonusy, nawet jeśli nie ukończymy danego elementu jego budowy. Ale to jest jedyna tak naprawdę rzecz, nawzajem sobie nie przeszkadzamy, poza tym nie musimy być naszym awatarem w konkretnym miejscu, żeby położyć most albo budować konkretny monument, czyli tak naprawdę niezależnie od tego, gdzie startujemy na planszy, nie wchodzimy sobie w drogę i tej interakcji jest tutaj dużo, dużo mniej. Jeżeli więc, tak jak i ja, kochacie gry euro, gdzie mamy tutaj asymetrię, gdzie mamy świetnie połączone ze sobą mechaniki, które doskonale ze sobą współdziałają, gdzie mamy wiele źródeł punktacji, gdzie możemy tutaj naprawdę mieć bardzo fajne decyzje do podjęcia, to jest to zdecydowanie tytuł, nad którym warto się pochylić. Puk, puk, jest tam kto? To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, a ja idę grać Wiek Cudów.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.